Potężny zwierz i swego rodzaju legenda.
Dziś byliśmy z kamerą na polach rolniczej spółdzielni produkcyjnej Smugi w Kłobucku, gdzie sześć bizonów rekord kosiło czterdziestohektarowy łan żyta. Na znacznej powierzchni pól zboża wyległy, a to zwiększa awaryjność sprzętu.
Wszystkie dziewczyny na wsiach aż przyklękiwały, jak jechał kombajnista. Zresztą powiedzmy teraz o pracy kombajnisty z tym może, że w okresie żniw była to najważniejsza osoba zawsze we wsi. Na zabawach ludowych, po żniwach, na dożynkach kombajnista cieszył się największym prestiżem. Każda panna chciała przynajmniej zatańczyć z kombajnistą.
Ogień na tłoki dalej.
Kierownicę ujął w dłoń. Przeżegnał się, beret na skroń. W stacyjce kluczyk raz i dwa. I spalin plomb, i silnik gra. Już na polu za łanem łan. I wykonany za planem plan. A w sercu radość albo gniew. Słoneczko mu gdzieś za drzew. Na jego kombajn bizon. Na jego kombajn bizon.
Kombajny Bizon fabryki maszyn żniwnych w Płocku bezbłędnie pracują na polach kraju i za granicą.
Jak na silnik, który ma już prawie trzydzieści, ponad trzydzieści lat, faktycznie działa wręcz nieskazitelnie. Potężny zwierz i swego rodzaju legenda.
Te kosztowne i skomplikowane maszyny wymagają w obsłudze nie lada umiejętności.
To była potężna maszyna wtedy.
Stała nazwa Bizon, bo w jakiś sposób on przypominał tego zwierzaka.
Tego, tego mocnego króla y, puszczy.
Tak.
Dlaczego Bizon był taki, y, jedno, znaczy został w pamięci na wsi jako taki wspaniały kombajn, silnik. Przede wszystkim tam był wspaniały silnik S W czterysta. I ten jego głos, po prostu rzadko coś, jeżeli chodzi o, o pojazdy y, rolnicze przede wszystkim, może generować tak piękną muzykę jak kombajn Bizon.
Mhm.
Kiedyś były, proszę Państwa, inne aspiracje. Teraz każdy chce być docentem, dziekanem, chce być naukowcem, inżynierem. Kiedyś każdy chłopczyk chciał być traktorzystą, a każda, a nie kombajn, o kombajniście nie marzył, bo, bo kombajnista był wybierany z najlepszych traktorzystów.
Kombajnistą.